Dzikie gęsi to kolejny taki worek gatunków, które są raportowane właśnie w ten sposób i znowu nie mamy rozdziału na poszczególne gatunki. Utrudnia znowu nam to ocenę faktycznej wielkości pozyskania populacji poszczególnych gatunków. A pojawił się pewien problem. Nastąpiło rozdzielenie jednego z gatunków na dwa nowe. Gęś zbożowa, która kiedyś miała dwa podgatunki, podgatunek nominatywny i tak zwana gęś tundrowa, uzyskała status nowego gatunku. Zgodnie z rozporządzeniem ministra środowiska w sprawie ochrony gatunkowej zwierząt, kiedy tak wprost je przeanalizować, to wychodzi na to, że jest to gatunek objęty ochroną ścisłą obecnie. Bo jest to gatunek, który, bo według tego rozporządzenia każdy nowy gatunek, który pojawia się naturalnie na terenie krajów Unii Europejskiej, czyli nie jest to gatunek obcy, automatycznie staje się gatunkiem ściśle chronionym. Czyli mamy do czynienia tutaj z takim przypadkiem. Jak nasze ministerstwo podejdzie do tego tematu, czy nie uzna tego jako gatunku łownego, bo przecież wywodzi się z gatunku, który jest poddawany presji łowieckiej, nie wiemy. Złożyłem taki wniosek do Ministerstwa Środowiska z takim pytaniem. Czekam już kilka miesięcy na odpowiedź. Także mam nadzieję, że w najbliższym czasie <laughs> zostanie to rozstrzygnięte. Ale pojawia się problem, że tak naprawdę myśliwi być może będą w najbliższym czasie, kiedy dojdzie do polowań, zabijać ptaka, który będzie podlegał ochronie ścisłej ochronie gatunkowej. Kolejny problem polega na tym, że bardzo trudno jest rozróżnić te dwa gatunki. Nawet ornitolodzy w niektórych warunkach mają z tym problemy, bo wymaga to pewnych specyficznych warunków, szczególnie oświetleniowych. Stado powinno być takich gęsi spokojne, a ciężko sobie wyobrazić spokojne gęsi, kiedy podchodzimy do nich ze strzelbą, aby mieć czas na zastanowienie, na porównanie pewnych cech, kompletu, zestawu cech, które pozwolą nam na rozróżnienie tego gatunku, gdyż bardzo często one wędrują właśnie przez nasz kraj w mieszanych stadach. No i niestety to może potęgować właśnie pomyłki. W przypadku tych dwóch gatunków jest to właśnie szczególnie trudne i kontrowersyjne. W przypadku gęsi białoczelnej pojawia się inny kłopot. Otóż w naszym kraju pojawia się rzadko, ale stwierdzany rzadki gatunek gęsi, podgatunku tej gęsi, gęsi grenlandzkiej. Jest to gęś białoczelna, która gnieździ się na terenie, jak sama nazwa wskazuje, Grenlandii, której populacja bardzo silnie w ostatnich latach spada, szczególnie na skutek polowań, głównie przez Brytyjczyków, bo tam najczęściej ona zimuje. No i znowu zmian klimatycznych. Znaczy, niestety Grenlandia bardzo mocno doświadcza tego, co się dzieje właśnie z naszym klimatem. Doświadczają tego zjawiska również gęsi, a tym samym ich populacje spadają. I zdarza się, że te ptaki zalatują z tego podgatunku również do naszego kraju.
No jest to zjawisko bardzo niepożądane, jeżeli byłyby zabijane również przez naszych myśliwych. Jedyny tak naprawdę wygrany z tych wszystkich ptaków w przypadku gęsi to gęgawa, której populacja bardzo mocno ostatnimi czasy wzrasta, a głównie na skutek właśnie podobnie jak łyski, której niestety populacja nie rośnie, ale jest to pewien mechanizm adaptacyjny do tego drapieżnictwa, o którym wspomniałem, wizona czy norki kiedyś, to tutaj ta adaptacja, czyli gnieżdżenie się bliżej człowieka sprawia, że ten sukces lęgowy jest bardzo wysoki i jest to jeden z ptaków, którego populacja rośnie bardzo szybko w naszym kraju. Szkody wyrządzane przez tego ptaka są <clears throat> marginalne, <clears throat> to raz, a dwa, pod względem czysto takim moralnym. Wiemy, jak wygląda życie rodzinne takich ptaków. One są bardzo silnie ze sobą społecznie powiązane. Takie stada, które możemy obserwować, to są najczęściej duże rodziny, w których te relacje są bardzo silne. Łączą się na całe życie, są ptakami monogamicznymi. W momencie, kiedy tracą partnera, oczywiście znajdują sobie nowego, prawdopodobnie przeżywają te straty bardzo mocno. Co prawda neuronauka współczesna nie dopuszcza emocji u zwierząt, żadnych, ale wiadomo, że to jest kwestia czasu, kiedy tak naprawdę te rzeczy zostaną potwierdzone i udowodnione. No i tak samo w przypadku gęsi uważam, że pod tym względem właśnie tego, jak bogate i złożone jest życie rodzinne tego gatunku, tak naprawdę nie ma podstaw do tego, żeby dalej na te gęsi polować.